Sponsorem kanału jest X T B, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Michał Cichy, M M A kropka P L, ze mną Mateusz Murański. Kurwa tu... Atencjuszu, nie damy ci walki już, no.
Słuchaj, e, Cichy, jeszcze będziesz dzwonił pierwszy i będziesz mówił tak: proszę cię, Pasta, przyjedź na ten Prime i weź zawalcz.
Weź zawalcz.
Wspomnisz moje słowa. Wspomnisz moje słowa.
Ale ja już, już bym cię prosił, już bym cię prosił, misiu, już bym cię prosił.
Tylko, tylko, tylko kolejką, żeby dwa razy w pierdolu nie dostał, nie?
Dobra, możemy zacząć. Wiele się działo na twoim dzisiejszym panelu. Wyskoczył jegomość, którego nie zauważyłem nawet kto to był, ale wyskoczył do ciebie i coś chciało. O co tam chodzi?
No, nie wiem, jak mogę to jakby, co mogę na to powiedzieć, no, atencją, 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 atencją. <laughs>
Kudemła, dobra.
Akudema, akudema, atencją. <laughs>
Z bombą tam było ostro. O co chodziło z tym filmem? Tam na tym filmie ponoć uderza jakąś kobietę, a on mówi, że to bait jest.
Co to jest bait?
No wiesz, że specjalnie rzucone coś, żeby zrobić rozpierdziel.
Ale ja nic nie wiem, nic nie widziałem, a jak byłem, to spałem. Pokazałem to, co pokazałem e, jemu, tylko i wyłącznie jemu. To, co on powiedział dalej, to jakby sprzedał się, jeżeli tak faktycznie było, sam przed sobą, czyli e, poszedł na samo ukaranie po prostu, mówiąc krótko. E, tyle, no ja nie jestem ani od potwierdzania, ani od pomawiania, ani tym bardziej od jakichkolwiek e, e, wiesz, konfidenckich manewrów, nie? Dlatego do niego podszedłem po prostu i pokazałem mu, żeby to zobaczył. A to, a co tam było, to już zapytaj jego.
Co tam się dzieje tak naprawdę między wami? Bo jeszcze jak pamiętam na pierwszą konferencję to nie było tak ostro, ale już na tych rundkach odpaliliście moc. A dzisiaj to już był Mateusz Murański za starych czasów, taki odpalony mocno.
Wiesz co, Michałku, yy, rundki to, to był taki fajny kabarecik, nie? To, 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 było, to było fajne, to było gdzieś tam w ten, no ale tutaj, tutaj, tutaj już, e, tutaj już, tutaj już poszło, poszło, poszło grubo, no jakby to też są ostatnie dni do walki, już buzują te emocje w, ka w każdym z nas, natomiast e, jak powiem to po raz wielokrotny, w każdym razie to mówię, powiedziałem to na panelu, e, jakbym dowiedział się o tym, co pokazałem mu na tym nagraniu, e, to nigdy nie dostałby ode mnie walki, nigdy nie podałbym mu ręki, nawet jeżeli chodzi o zakład. Tyle w temacie.
Oprócz tego e, walki z... Znaczy słuchaj, czy ty jesteś zaskoczony tym, że on jest pewny swojego zwycięstwa? Bo wiesz, e, umiejętności podobno ma, ale na tych walkach jeszcze ich nie pokazał.
No, mam nadzieję, że tym razem pokażę, no. Mam nadzieję, że tym razem pokażę, no. Chciałbym, naprawdę bardzo chciałbym mu dać jedną, dwie rundy, no. Ale niestety to wszystko skończy się w pierwszej, no. Bardzo mi przykro.
Ale warunki fizyczne widać było, że nabrał trochę wagi od ostatnich walk.
No, tam hormonik wjechał, musiał, ta hormonik, trembolonik musiał wjechać mocno, no bo wiesz, przytyć piętnaście kilo w miesiąc czy półtorej, no łatwo nie jest, tak? Ja mam drogę odwrotną, bo ja zbijałem ze stu dziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu yy, i no ja mam jakby sprawę utrudnioną. Fajnie, że się podbił, super. Yy, co pokaże, tego nie wiem, na razie nie pokazał nic. Trzymamy wszyscy kciuki, żeby pokazał trochę więcej niż osta-, niż, yy, za, mm, za, yy, niż, yy, po swoich dwóch pierwszych nokautach. No ale teraz idzie po trzy zero, no chyba każdy doskonale o tym wie.
Mateusz,
Tylko bardzo, bardzo jakby, e, z szacunku do jego rodziny i tak dalej, e, mówię to teraz całkiem poważnie, chciałbym, żeby obudził się przed Wigilią.
słuchaj, o co chodzi z Wielkim Bu? Bo jak zadzwonił do ciebie na tym programie najpierw Ekstra, to tam nic nie było i chyba się wkurzył na ciebie za słowa na e, dniu z zawodnikiem, z tego co roz-, rozumiem z, z jego telefonu.
Nie chciał, nie chciałbym komentować tego w żaden sposób.
Rozumiem. E, podejrzewam, że z Arturem Sargsjanem też nie chcesz komentować, o co tam chodzi między wami.
A nie, to to ścierwo bite na ryj, no przecież to, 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 to co, okradł moją kobietę, jest zwykłym śmieciem. Pe-, już nie będę tutaj używał wulgaryzmów. E, miał jedną, jedyną okazję, żeby, żeby, żeby na sali, e, po, po jakby tutaj, bo tam pruł mi się przy, przez ten telefon, żeby, żeby pokazać, ale te, też tu nie chcę mu dawać panelu, wiesz, do, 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 do rozwoju swojej śmierdzącej, e, żenującej atencji, bo, bo gównem się urodził, gównem jest i gównem zdechnie. E, tyle, no, jest złodziejem i oszustem, e, i wiedzą o tym wszyscy w klubie, e, w którym, w którym trenowałem. Tyle.
A to myślisz, że zadzwonił po to, żeby walkę sobie załatwić, czy o co chodziło?
No po co zadzwonił, jak myślisz? No, no tak, no zadzwonił po to, żeby...
Ciężko powiedzieć teraz, chyba raczej tak.
Znaczy ja mu, zapro-, ja, bo, ja mu zaproponowałem walkę w lesie na gołe pięści, e, typową solówkę, no a, a na co on odpowiedział, że, że, że on nie będzie biegał po lasach i się bił, nie? No to chyba po co zadzwonił? Po to, żeby dostać walkę na nazwisku Murańskim, no. Nie uda ci się to, frajerze.
No ostatnio to widzę, że dużo osób chyba dąży do walki z tobą.
No tak, no jak jest się na tapecie całej Polski, jak jest się, wiesz, generuje się największe zasięgi e, razem z ojcem e, na nazwisku Murański, no to, no to, no to przyklejają się takie, takie, takie klej dupy i, i szukają tam swojego szczęścia. No. Na, na, na razie jednej pale się udało tamtej e, Ga- Gawronowskiej e, pani, e, która, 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 która została, e, która została potraktowana zabiegiem urynoterapii nie swoim moczem. <laughs> Precyzując, e, no i co? Zwykła rozjebunda, prostytutka, konfidentka, chuj mu w dupę.
<laughs> Już taka wiązanka poszła. Słuchaj, Mateusz, nie myślisz, że już tam za grube słowa leciały? Przynajmniej nie wiem, czy ty też tak nazywałeś bombę, ale on już tam tego C-worda, jak to mówią, używał i to już takie są słowa, no dla mnie, jako człowieka raczej już starszej daty, w tym środowisku przynajmniej, no to już jest przegięcie.
Też tak uważam.
Bo ty chyba nie używałeś tego w stosunku do tego, czy używałeś też?
Nie, na pewno, jeżeli, nie, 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 no nie, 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 do, do, do takiego słowa bym się nie skłonił na pewno. Wiesz, to, ale jeżeli ktoś nie ma zasad i nie ma honoru, to nie ma też słowa honoru. Więc jakby, no kurwa, damskie nie boli, no co mam ci powiedzieć. Damskie nie boli.
Wspomniałeś o tacie, jak tam stan zdrowia szanownego Jacka.
Bardzo dobrze, wrócił do treningów, szykuje się na walkę, o której już niebawem cała Polska będzie śpiewać, gwiżdżeć i, i czekać.
No już jego rywal tam widzę dalej poddymia, bo, <laughs> bo, bo powiem ci, że jak zobaczyłem ten tytuł, to od razu uśmiech na mojej twarzy się zrobił.
Ale to jest fan, to jest jego, to jest, to jest jego...
Mówię, to tylko mógł Marcin Najman wymyśleć.
Znaczy, Ma, Marcin Najman stał się, stał się, stał się fanem e, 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 szefa wszystkich szefów, pana Jacka. E, takim, takim, takim fanem, takim już, takim, jak to się mówi, ktoś jest psychofanem. No więc ten psychofan, no to, to będzie miał okazję zostać pierdol, no.
<laughs> Chętnie to zobaczę. No cóż, Mateusz, pewnie jeszcze będziemy gadać i po ważeniu, więc dziękuję ci bardzo i o, no to tym bardziej pogadamy, dzięki i widzimy się w piątek.
A będzie o czym, to ci mogę ci obiecać, że będzie o czym. Dziękuję bardzo, pozdrawiam cię, Michałku.
It's good to have a choice, especially in investment.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose X T B.
Dlatego warto wybrać X T B.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz X T B i inwestuj w ponad pięć i pół tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.